Zdaję sobie z tego sprawę. Po prostu ja mam teraz tak już jakby ustalone po tym wszystkim, co się wydarzyło, nie wiem, z około dwa lata temu. Yy, doszło do mojej dosyć bardzo poważnej próby samobójczej. Mam teraz tak w głowie ustalone, że wybrałam życie, a nie picie. I po prostu wiem, że następny raz mógłby się potoczyć całkiem inaczej. Czy to jest z ćpaniem, czy to jest z piciem, czy z jakąkolwiek używką. Mam teraz, wróciłam po jakimś czasie do siebie. W końcu pokochałam siebie. Ja twierdziłam, że kocham siebie, ale jakbym siebie kochała, to bym w życiu się tak po prostu nie niszczyła, nie wykańczała po prostu na własne życzenie. To było umieranie tak naprawdę. Umierałam na oczach rodziców.